O, co? Gdzie ja? O, witaj, Tojtaszku. Pewnie się dziwisz, co ty tu robisz? A więc... Nie wstawię... O. Ja byłem do tego przykuty. Nieważne. Nie wstawiałeś filmów od 5 lub 4 miesięcy i za to oberwie ci się. Ale co? Okej. Widz numer 01 pozdrawia? Co tu się dzieje? Gdzie ja jestem? Zadania na dziś? Przetrwać? Chwila, chwila. Za to, że nie wstawiałem filmów od bardzo dawna, zostaję ukarany, że mi się oberwie. Co? Ja mam coś w ekwipunku? Nie mam. Chwila, no właśnie, skrzynka. Co? Trochę jedzenia, armoru, miecz oraz jedzenie i kilof? Dobra, załóżmy to. Chwila, przetrwać powiedzieli. Nic. Co tu się w ogóle stało? Nic nie pamiętam. Obejrzmy, co tutaj jest. Drzwi. Okej. Kolejny drzwi. Chwila. Tam też coś jest. Jakieś drzwiczki. Wszystko tu się nie da niczego rozwalić. Tu jest... O, jestem jakiś osłabiony. Dobrze. Skoro tych się nie da otworzyć, to już powinniśmy, a pisało, żeby przetrwać. Widzowie, zostawcie subika i lajka, bo to, co tu się dzieje, to jest jakaś tragedia. Nade mną nic nie ma. Dobra. Chyba czas przejść przez te drzwi. Uff, zimno tu, aż czuję, jakbym miał mgłę przed oczami. Dobra. 3, 2, 1. Ło! Co tu się dzieje? Czemu tu są... Co to jest? Co tu się dzieje? Co to ma znaczyć? Wszystko! Au! Ała! Dlatego pisał, że są zombiaki! Muszę je pokonać! O, tamte się zbugowały. A! Nie! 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 Szybko. Uff, co tu się dzieje? Ło! Tam był jeszcze jeden. Czemu tam są zombie? Co? Widz numer 01.
Coś mi to mówi, ale nadal nie pamiętam co. Dobra, zniszczmy go. Gdzie jesteś? A! Uff. Zemdlałem na chwilę. Zemdlałem. Nic mi nie jest? Pokonałem wszystkie zombiaki? Tak. Chwila, coś tu jeszcze jest. Klapa? Przycisk? Chwila. Chyba możemy przejść przez te drzwi. Skoro już tutaj trafiliśmy, to nic innego nam nie pozostaje, jak iść dalej. A! Pff, źle to postawiłem. O. Już nie ma powrotu. Tylko ciemność. Kolejne drzwi. Eee!